Jesteśmy?
Tak.
No to jesteśmy. Witamy na teście zraszacza. trzysta sześćdziesiąt stopni firmy Bradas, trzyramienny W L trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Takie cudo z możliwością dalej mm, przedłużenia sobie.
Okej.
E, o, tak, możemy sobie dalej to pociągnąć.
Mhm.
No co, nie ma chyba co przedłużać.
Trzeba pokazać, jak działa.
Tak, zraszacz wbijany, koszt dwadzieścia złotych. E, dosyć sporo ma tą, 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 tą sztycę do, do wbijania, także powinien dosyć stabilnie stać. Do tej pory korzystamy z zraszacza, więc, ale przyda się do warzywek. Więc co, podłączamy i zobaczymy, jak to, jak to sobie tutaj to działa.
Tak jest.
No i jesteśmy troszeczkę...
Zaskoczeni, bo <laughs> myśleliśmy, że on się będzie kręcił na tej zasadzie, a on po prostu robi sobie też fajnie, nie?
Tak. No też, no kurde, no robi robotę, dobrze jest. Tak to wygląda. Idę sobie zaraz, podejdziemy sobie z kamerą bliżej.
Nie no.
Ale przyznam szczerze, że za te dwie dychy to już się spodziewałem, że, że będzie jakiś efekt właśnie. A poczekaj, ja, ja, no.
Adrian podłączył. Adrian podłączył, ja mówię, on się nie kręci? No nie.
No nic, nie? Ale poczekaj, wiesz co, ja odepnę sobie mikrofon, ja podejdę i go tam szturchnę. Może, może trzeba jakoś mu zapoczątkować?
Może to na zasadzie wiatraka będzie, <laughs> jak będzie wiało?
No nie wiem. Czekaj, ja odpinę mikrofon.
<laughs> Nie. Dobra.
Wepnę go tobie.
W taką pogodę to można się zmoczyć.
No nie, nie. Nic.
Nie.
Czekaj, może idę, może bardziej rozkręcę ciśnienie, już tak na maksa. Także zróbmy cięcie, nie?
Może... Dobra.
Opowiedz to, bo nie wiem, czy będzie słychać.
Dobra, Adrian poszedł odkręcić wodę na maksa, bo być może ciśnienie wody sprawia, że on się kręci. Także zobaczymy za moment. Dziewczyny patrzą, co się dzieje. Tak, moja. Będzie chłodniej. Co prawda nie lubią za bardzo. Zraszaczy uciekają, ale kurczę, jaki zasięg ma. Naprawdę. Muszę się cofać, żeby nie zamoczyć kamery i mikrofonów. No, Adrian już odkręcił wodę. Kręcić się nie kręci. Tylko zasięg się zwiększył.
Nie?
Nie, kręcić się nie kręci, zwiększył się tylko zasięg. O, kręci się, patrz. Czyli jednak.
Teraz nie wiem, czy to dlatego, że zawiało, czy dlatego, że odkręciłeś bardziej wodę, czy on musiał się rozruszać. <laughs> Fajnie.
Raz, dwa, raz. Dobra, jestem.
A przez to, że się kręci, jeszcze bardziej się zwiększa zasięg.
Tak, i właśnie o to chodziło i to na pewno chodziło o to, żeby po prostu nie była rozkręcona woda.
Odkręcona woda.
No i super, i to ma, to ma sens.
To ma sens.
I teraz dając go gdzieś tutaj, tak, na środku tych wszystkich naszych grządek podwyższanych,
Podlewa wszystko.
tak. I nawet te jego powolne obroty są super, jest ok, bo to w zupełności wystarczy.
Tak, na górze zobacz, tworzy się mgiełka, nie widać tego z tej odległości.
No właśnie tak, ogólnie ale to, co widzi e, telefon,
Kamera nie widzi tego, tak.
tak, dokładnie tak. Ale dosyć, dosyć ładnie.
Aż z wrażenia weszłam na drzewko.
<laughs> Ale dosyć fajnie. Podlewa i za dwie dyszki myślę, super.
Kurczę, prawie nie pieniądze, a robotę robi, tak?
Nie?
Jak, jak ty tu stałeś z tym wężem i... Mm,
Aczkolwiek, y, halo, halo, ja bardzo lubię podlewać, także to mnie relaksuje, jest okej, nie? A, ale, ale to jednak jest luks.
świetnie.
No,
Mm. Dwie dychy wydane i robota zrobiona.
dokładnie. Także polecamy.
I, I zobaczcie jeszcze dodatkowo na takie ciepłe dni jak dzisiaj. Już się...
Tak, wiemy, nie powinniśmy podlewać w pełnym słońcu, tak swoją drogą, tak. O, ale potrafi się, jak widać, zatrzymać. No życie. Ale i tak uważam, że, że w, z waszym, u was będzie lepiej, u nas jest ogólnie troszkę słabsze ciśnienie. No jesteśmy na wiosce, nie? Także nie oczekujemy też cudów, ale no.
Tak, ale ja chciałam jeszcze powiedzieć, jak zaczęłam mówić o tym pełnym słońcu, no kurczę, kurtyna wodna, zgrzałeś się, idziesz, to do, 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 nie?
Tak. <laughs> Tak. Jest super, jest przyjemnie i ogólnie polecanko, nie? Może jeszcze do dopracowania jak dla mnie, ale, ale jest dobrze.
Tak jest. No to, że jest nieprzewidywalne to kiedy się kręci, a kiedy się zatrzymuje. Ale robotę i tak robi.
Za małe ciśnienie.
Za dwie dychy, słuchajcie, jest git.
No, jest luks. Polecanko.
Polecanko.